No ci powiem, że kurde, ten komp to naprawdę mega.
<laughs> Normalnie teraz to moglibyśmy se grzmotnąć Halo na koopie.
Znaczy, wiesz, ja spokojnie bym mógł na jednym kompie wszystko nagrywać.
No.
Ale wiesz, ja już jestem tak nauczony, żeby dwa kompy mieć święty spokój.
No. Ja chyba też sobie zainwestuję w drugiego kompa.
Bo wiesz, na jednym kompie to ja po prostu przez N D I sobie wysyłam dźwięk, obraz. Nie mam praktycznie w ogóle input laga, może tam dziesięć milisekund, to praktycznie to jest niezauważalne.
No.
Mm, więc według mnie po prostu epicko działa. A po drugie, wiesz, jak sobie renderuję filmy, to mam w dupie, mogę zagrać coś innego w tym czasie.
No. No. Wiesz, zawsze możemy sobie...
Coś leci tu jeszcze? Nie leci.
Wiesz, zawsze możemy się ugadać na Halo. No, Master Chief Collection do ogrania.
No.
Powiesz mi, warto, to jest jedna z, z lepszych gier, w którą warto ogrywać na koopie. Jedynie O D S T jest na solo, ale, ale reszta jest spoko.
Cyk, cyk.
Dobra, lutujemy.
Jezu, powiem ci, że dawno już nie grałem, kurde, w...
No ja też. Ja, ja ci powiem, że ja też dawno nie grałem w P U B G.
No ogólnie kiedy ostatni raz grałem, to w tamtym tygodniu z Szczurolotem, a Szczurolota jeszcze nie mam odcinka wyrenderowanego.
O kurde.
No nie mam kiedy nawet, tak szczerze.
No. Dobra, ja mam kurde tylko dubeltówkę.
Mm, nie mam dubeltówkę i mam Ace'a, ale ja tu jeszcze przelat-, przelatuję.
O, jesteśmy w strefie. Ace'a.
Ja sobie doładuję może dubeltówkę w razie czego.
No, doładuj sobie. Bo lepiej, żeby w obu lufach było załadowane.
Kurde, czy ja mam mini wziąć za... No nie, wolę jakoś dzisiaj dubeltówką polecieć.
No, strzelba jednak jest mocarna. Dosłownie jeden strzał w ryj i delikwenta nie ma.
Kurwa, nie mogę tędy wejść.
O, kacza dziób. Czok. Oj, ładownica do strzelb.
Muszę drzwi.
Dobra, mamy czok i ładownicę. Mam M dwadzieścia cztery.
No to brawo.
Mam kurde strzelbę i snajperkę.
Mam w razie czego do ciebie lunetę razy dwa.
Ja mam razy trzy. I mamy jeszcze dwójkę i dwa kątowe chwyty przednie, kaczy y, dziób.
Miałem trójkę, spokojnie. Dwójkę też wezmę, żeby ktoś tutaj sobie nie wziął.
A, dobra. Niestety tego nie do...
Awaryjnie.
Dobra. Jakby co dwójkę sobie zostawię w ekwipunku. A, tu mam...
Kojarzysz, czy ktoś tutaj leciał do nas?
Nie. Raczej nikt do nas tu nie leciał. Ale radzę mieć oczy dookoła głowy, a najlepiej jeszcze jedno w dupie.
No to standard.
No.
Kurde, M czterysta pięćdziesiąt za Ace'a?
Bo w tej...
Jak myślisz?
E, M, chwila, jakie M czterysta?
M czterysta szesnaście.
A, y, generalnie M czterysta szesnaście ma lepszy odrzut od Ace'a i więcej, i ma te same modyfikacje, co do niego wchodzi, jak modyfikacja kolby. I w gruncie rzeczy, no wiesz, powiem ci, że chyba lepiej...
No nie opłaca się. Dobra.
Znaczy się, wiesz, to zależy, jeśli ci zależy na, na, na większych obrażeniach kosztem odrzutu, czy też na mniejszych obrażeniach, ale lepszym odrzutem.
Tutaj plecak dwójkę masz. Hmm, pomyślmy. W tym momencie to ja chcę przeżyć. O, tak ci powiem. Hmm, luneta razy dwa niepotrzebne mi.
Dobra, ja sobie wziąłem S L R-a, albo nie, M szesnaście sobie wezmę.
Plecak wezmę taki.
Wziął, wziąłem sobie M szesnaście.
Tłumik płomienia. M szesnaście sobie wziąłeś?
Tak, bo jednak przyda mi się co... O, o kurna! Mutant!
Jak będę miał mutanta, to ja od razu zamieniam za ten. Za... Za strzelbę.
Jakby co ma, masz tu S L R. Jak ja zapieprzam teraz! Jak ja zapieprzam z tym mutantem. Jezus Maria.
Weźmiemy ten granat.
O kurde, ale mi się przyfarciło. Mam mutanta i M dwadzieścia cztery. Jakby co, masz tu M szesnaście. Jest nawet nieco lepsza od...
Nie chcę szesnastki.
Okej, dobra. Ja mam M dwadzieścia cztery i mutanta. Okej, leci zrzut.
Niedaleko nas chyba.
No. Leci mniej więcej tam. Kurna, no. Walony płotek, walone drzewa, walone wszystko. Walę wszystko.
Lecę w twoją stronę trochę.
Okej, widzę zrzut.
Mm.
Lecę tam w jego kierunku. No chyba, że byś chciał jeszcze lecieć ze mną. O, o, ejsik, ale nie, zostanę przy, przy mutancie. Dobra.
Dobra, już wiem, że zamieniam kurde za Skara.
W ogóle co zamieniasz?
Zamieniam broń za Skara.
Okej. Co, skarasz taki zły?
Nie, mówię, że Skar jest dobry właśnie.
A. No, ja nim porałem. Kilka fragów zrobiłem tym skarem. Chyba dwa, trzy fragi? Jak nie cztery.
Hmm?
Ja dosłownie... <gasps> Mam bugi!
Masz bugi? No to fajnie.
Tak. Dobra.
A dużo mają te bugi?
<laughs> Jezu, dopiero teraz zrozumiałem ten żart.
No ktoś musiał sobie zażartować. Kurde, lunetę czwórkę bym próbował. I to na gwałt.
Co ty, krayt? Na gwałt?
Tak.
Jezu, chłopie, to nie na nagraniu.
U mnie też i co? No to...
Ja tu robię, kurde, family friendly content, a ty o gwałcie mówisz.
Chciałbyś.
<laughs> Jezu, aż mi się, aż mi się przypomniał taki mem, że kiedy startujesz w wyborach, a Korwin...
Nie ma family friendly. O, szczykawka z adrenaliną, to będzie dobre.
Nie, że było coś takiego. Kiedy startujesz w wyborach, a Korwin mówi o gwałceniu Matki Boskiej. <laughs>
M sześć potrzebuję?
Uj.
Nie, czterdzieści pięć. Dobra, to wywalam.
No ja pierdolę.
Dobra, może to być.
Krayt.
Co?
Lepiej, żebyś zobaczył, co się stało.
Nie wiem, nie widzę.
Ale...
Czekaj, bo ja szukam tutaj, kurde.
Ja pierdolę. To żeśmy sobie pojechali, kurwa.
Coś ty odjebał.
Spójrz, zobacz sam.
Właśnie polecę i zobaczę. Hmm, chyba się wyjebały gdzieś.
Tak.
Podejrzewam. O kurwa, nie!
Nie, zobacz tu.
Nie to! Kurwa, mam lunetę osiem!
Ja mam snajpę.
No właśnie! Trzymaj tu! Zaznaczyłem.
Kurde, ty na początku ja myślałem, że ty zareagowałeś na to auto.
Nie, ja na ósemkę zareagowałem. Już sobie do, dopowiada. Bierz tą lunetę, mnie nie denerwuj.
Jezu, takie... Berry. Jest... <laughs> Jezu, te bugi tam.
Byłeś na tych wszystkich domkach tutaj?
E, nie, bo ja już swoje rzeczy mam.
Dobra, ja szukam jeszcze lunety czwórki co najmniej. Lepiej szóstka.
Wiesz, mogę ci dać e, trójkę.
Trójkę mam. Mam dwa razy trójkę.
Aha. Aha, ja mam trójkę i ósemkę. Dzięki za ósemkę, by the way.
Spoko, bo mi do skara nie weszła. Serio ci mówię, nie chciałem mi wejść do skara.
No bo przecież no do karabinu szturmowego nie dowalisz ósemki.
Jak to nie?
No ja ci to, ja ci to mówiłem przecież.
Ja wszystko tutaj zrobię. Opie, ja to wszystko pierdolę, kurwa, zmodyfikuję.
Kurde, tak.
Ahoj, karteczki.
A chuj chyba. Ta. Krayt, jedyna osoba, która dosłownie jak wszystko popieści, to wszystko się zmieści. <laughs>
No. Co tam masz?
A jedynie aptekę znalazłem. Zestaw pierwszej pomocy, nie aptekę. Ale na to mówię apteka ogólnie.
Apteczka.
No.
Ja, beba. Jest tu coś?
Się...
Gówno, nie ma nic.
O! Ja, je, ja jedynie co widzę to morze.
Baru, nie, nie, nie.
Morze, morze. Może coś widzę.
Że będzie może. Kurwa się zaklinowałem, kurwa, na jakimś.
Może to będzie wpierdol. Jezu. Krayt! Na konarze się zatrzymałeś?
Co? Tak.
Kurde. Ja nie, ja nie wiedziałem, że to może zapędy do konarów. Uważaj, uważaj, bo jeszcze ten konar zapłonie przy tobie.
O, oddawaj mi to. Apteczki mam dwie, wystarczy mi.
Ale naprawdę, ja jestem jakiś niemożliwy, że się tak e, tym bugiem wyjebałem.
Luneta razy cztery, chociażby teraz. Jeszcze tłumik.
O, podbródek.
Pionowy chwytak, o.
O. O, strzy o strzykawka.
Lepszy chwytak niż pod...
Jaki chwytak.
Chwytak. Pionowy.
Aha. Aha. Siedem granatów hukowych, top trzy.
Kurwa, co to jest?
Dwa razy.
Czwórka kolejna. Ja pierniczę, to ja od razu wymieniam. Panie, kurwa, nie było nic, a teraz wszystko jest.
Hm. Najwyraźniej gra zauważyła moje spierdolenie i postanowiła się nad tobą zlitować. O, mo o Mosin.
Osin.
No. Mosasin. O, luneta obserwatora.
Musashi.
No.
Na górę pierdolę. A, oj, debile. Co to jest za luneta?
A.
Czwórka zaś. Chcesz czwórkę? Tutaj jest.
Tak, bo ja mam trójkę. Jezu, same czwórki znajdujesz.
I tu masz drugą czwórkę. Ja pierdolę.
Auto.
Gdzie?
Słyszę, po prawej stronie słyszę. Widzę.
Zaznacz.
Dwóch. Tam. Tam.
A to jest za daleko ode mnie. Kurwa.
Jadą.
Przeżyłem.
Jadą. Jadą pacany dla mnie.
Spierdalaj do mnie, spierdalaj do mnie. Nie mam cię jak nawet ratować. Pamiętaj.
Dobra.
Spierdalaj do mnie.
Dobra, ja się leczę.
Bo w razie czego
Dobra.
to się wkurwię i mi wypierdolę gonga.
Dobra. <gasps> Kurde, za mną jest!
Gdzie on jest?
E, za mną jest mniej więcej. Podbiegają tu do mnie.
Kurwa, dostałem ja. No nie, zabiją mnie. Tu jest dwóch, tu jest dwóch.
Ja się muszę wyleczyć, bo mi przerwało leczenie.
Jest na dachu, jest na dachu!
Dobra. Zniechęciłem go.
No ale już po mnie będzie.
A ja się...
Ja pierdolę. Kurwa, nie tą broń miałem, czaisz to? No nie.
No kurna, no nie wierzę.
No ja się nie dziwię, jak on mieli czterysta setny level.
Kurna, co za jebany spoceńca. Ty wiesz co, może zagrajmy sobie swobodny, co?
No wróć do lobby. Nie, nie, nie.
Dobra.
Nie ma takiego czegoś jak swobodny.
Dobra, dobra, spokojnie.
P V P.
Chciałem, chciałem tylko, żeby po prostu dało się to jakoś oglądać.
Ale trzydzieści osiem zrobiłem chociaż.